Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
sto sześćdziesiąt dni minęło jak jeden dzień. Ech. Dobra. W tym materiale podzielę się swoimi brutalnie szczerymi pierwszymi wrażeniami z sezonu siódmego. Będzie o mapie, będzie o broniach, o wizualnym odrzucie i całej reszcie. Radzę dobrze zapiąć pasy, bo to będzie ostra, wyboista jazda bez trzymanki. Nowa mapa, przystań, czy też Haven, kto co woli, kto co lubi. To owoc pracy i czerpania inspiracji z innych map jak Amiens, Szturm na Karkand czy Port Arika. Sęk w tym, że to więcej niż inspiracja, to spore kopiuj wklej. Estetycznie wygląda mapa ładnie, ciepła paleta kolorów, totalna odwrotność mapy spisek. I zacznę od trybu podbój. Na przystani gra się zarówno dobrze, jak i fatalnie. Mapa sama w sobie leży i kwiczy przy samych fundamentach. Kto pierwszy zdobędzie punkt C i go utrzyma, ten w dalszej części rundy będzie rozdawał karty. Na mapie jest za dużo budynków, jest zbyt gęsto, do tego są to budynki wielopiętrowe z dostępem na dach. Każdy budynek ma widok na kilkanaście kierunków, a szczurów i kamperów na tej mapie jest od groma. Niestety taka taktyka jest bardzo efektowna. Oczywiście możemy biegać od punktu do punktu, tylko wtedy robimy z siebie mięso armatnie i nabijamy punkty tym, którzy siedzą pochowani w budynkach. Do tego te budynki na punkcie C zapewniają przewagę wysokościową. Patrzymy wtedy z góry na punkt B, punkt D oraz punkt E, bo te są umiejscowione niżej na takich wgłębieniach i mają te punkty jak na dłoni. Na C pełno też jest takich headglitchowych murków. Sam punkt C również jest nieco niżej niż cała reszta terenu wokół domków. Przejmowanie i obrona tego punktu to jakby ustawić się pod ścianą przed oddziałem egzekucyjnym. Punkt D oraz punkt B mają za mało osłon, za dużo terenu, który tu i tam ma parę skał i kamyków, które nic nie dają, gdy ludzie walą do nas z trzeciego albo drugiego piętra. Zwyczajnie przewaga wysokościowa robi swoje. Źle też jest na punkcie E, tam też jest ten efekt, tam też są zbyt wysokie budynki, które dają możliwość ostrzału z każdej praktycznie strony. Przejście z E na B oraz z E na D jest problematyczne. Jak mówiłem, wchodzimy na nieco bardziej otwarty teren i położony nieco niżej, głównie w przypadku punktu D. I tak już słyszę, jak stukacie w klawiatury i piszecie, że budynki można rozwalać. Owszem, można je rozwalać, ale daleko tej rozwałce do tej z Bad Company dwa. Więc te budynki nadal stoją, nadal można do nich wejść, czy się na nie wspiąć i nadal grać pasywnie, mając widok praktycznie na każde miejsce na mapie. Są też oczywiście granaty dymne, które pomagają w przemieszczaniu się, ale używa ich bardzo mało graczy, a przecież w sezonie szóstym A P S od Irisha dostał nerfa i już teraz A P S nie niszczy tych granatów.
Jednakże ludzie wolą bawić się w szczury i w kamperów, bo tak jest łatwiej. Sam tak nieraz robiłem, szczególnie przy zerowej współpracy ze strony reszty członków drużyny. Czy DICE coś z tym zrobi? Hmm. Bóg jeden wie, na razie ich jedyny w cudzysłowie fix to zwiększenie liczby etykietów, co sprawiło, że drużyna, która miała ogromną przewagę, mają jeszcze większą. Także brawo DICE. Na przełamaniu nie gra się wcale lepiej, powiedziałbym, że jest jeszcze gorzej. Jak szybko nie zdobędziecie pierwszego sektora, to plus minus na dziewięćdziesiąt pięć procent w nim utkniecie. Taka niestety smutna prawda. Do teraz nie mam bladego pojęcia, jak ktoś mógł zatwierdzić tą mapę w takiej formie. Były robione, zgaduję, że były robione wewnętrzne i zewnętrzne playtesty oraz przy pomocy youtuberów i streamerów z E A Network. No ale pewnie tylko kiwali głowami na tak, nie chcieli zgłaszać problemów, aby się nie wychylać i aby nie wylecieć z programu partnerskiego E A. Druga opcja to faktycznie być może zgłaszali problemy, ale E A oraz DICE zwyczajnie ich olało. Okej, mapę możemy odhaczyć i przechodzimy do broni. Na ten moment mam tylko odblokowanego S C Z trzy. Niestety odkąd razem ze sezonem sześć DICE zwolniło tempo progresu w Battle Passie, odblokowywanie czegokolwiek bez cotygodniowych misji jest bardzo męczące. Bądźmy sobą szczerzy, cotygodniowe misje powinny być wymieszane razem z codziennymi wyzwaniami, no ale wtedy znowu wszystko byłoby za szybko, a zaangażowanie graczy w Excelu znacznie by spadło. Więc nie wypowiem się o A K pięć C oraz S R A F, ale pewnie wiecie, albo i też nie wiecie, ale jak nie wiecie, to się dowiecie, że S R A F jest do kitu, a A K pięć C jest nieco zbugowany. Jest to nieco inna zabawka niż zazwyczaj. Idealnie sprawdzi się w rękach graczy, którzy pilnują flank oraz punktów, a jeszcze grają blasko i do broni dołożą tłumik i amunicję poddźwiękową, to staną się niewidzialni na mapie niczym duchy. Także polecam taki setup. A jeżeli chodzi o S S Z trzy, to jest to broń typu S M G, jest to dobra broń. Bębenkowy magazynek to absolutnie dodatek, który trzeba mieć. Oprócz tego ja osobiście, ja osobiście używam chwytu L W G, chwyt B C G, nie jest to zła opcja, natomiast polecam też hamulec wylotowy Tarką, dzięki któremu odrzut boczny nie będzie problemem. A jeżeli ktoś ma problem z odrzutem pionowym, zawsze może wymienić ten Tarką na hamulec wylotowy Champion i też będzie spoko. Sama broń nie jest O P, tutaj jest to bardzo ważne. Jest to bardzo dobra broń, ale nie jest O P. Powiedziałbym, że minimalnie ustępuje P B X, który na tej samej odległości powiedzmy do trzydziestu metrów sprząta ludzi ciut szybciej. Ogólnie broń S M G ze sezonem siódmym stały się bardziej przydatne, dzięki temu, że podniesiony został mnożnik obrażeń za strzał w głowę i tutaj DICE należą się propsy. Odrzut wizualny. Ech. Mam pomysł. Mam pewien wspaniały pomysł. Te filmiki powiedzą wam wszystko.
Holy fucking shit. Unbelievable.
Yep. Bug z odrzutem powrócił, bug z kontrolą odrzutu również powrócił, do tego wizualny odrzut, o który nikt zdrowy na umyśle i ciele nie prosił. Pewnie ktoś w DICE bądź jakieś ameby chciały więcej imersji w grze, w której w magiczny sposób odnawia nam się zdrowie. Wow, G G W P. A co jest najśmieszniejsze, to to, że odzew w tej sprawie był tak spory, że dzień bądź dwa od premiery DICE pisał, że poprawki związane ze wizualnym odrzutem już są opracowywane. Niestety pojawią się dopiero po świętach, bo ich tempo pracy jest bardzo tragiczne. To samo tyczy się pozostałych poprawek, jakieś tam planują, o których nic szczególnego nie powiedzieli, także no nie będziemy się tutaj za bardzo rozgadywać na ten temat, ale prawda jest taka, że sezon siódmy to strzał w kolano, solidny plaskacz dla fanów Battlefielda. Na dzień dobry dostaliśmy jedną, w cudzysłowie, nową mapę, trzy pukawki, w maju dopiero dostaniemy kolejną, w cudzysłowie, nową mapę, broń i gadżet. Łącznie dostaniemy tyle samo zawartości co zawsze, a powiedziałbym, że z tymi w cudzysłowie nowymi mapami to nawet jeszcze mniej. Jakby tego było mało, to pomimo wielkiego marketingu, wielkiej promocji, darmowego dostępu, to sezon siódmy nie przyciągnął dużej liczby graczy. Takie są niestety fakty. Liczba graczy nie dobiła nawet do połowy pobitego rekordu, który padł podczas sezonu szóstego. To sporo mówi. Co oni przez te sto sześćdziesiąt dni robili, to ja nie mam bladego pojęcia. Na samą myśl o tym zaczyna mnie boleć głowa i nie mam zamiaru się wkur-, <clears throat> znaczy się wkurzać. Tak czy siak sezon siódmy to flop, ale za to wy, widzowie, jesteście top nad topami i tacy pozostańcie. Miłego dnia, smacznego jajka i mokrego dyngusa. Peace yo.